Cześć siemanko, ja jestem miss Aga, a są tutaj ze mną dzisiaj, jak sami widzicie, bardzo dziwne osoby. Tutaj yy, po mojej lewej w ogóle nie wiem, kto tu obok mnie siedzi. Jak się nazywasz?
Yy, ja jestem tatą Pawła Malinowskiego.
A tutaj mamy...
Zabawa.
Turururu, turururu.
Turururu, turururu.
Ale u mnie tego się nie śpiewa, ani nie tańczy.
Ale wszyscy to śpiewają.
A tylko buzią śpiewa.
A, okej. No więc słuchajcie, moi drodzy, witam was w trzecim odcinku maratonu dzisiejszego LOL Surprise'owego. Wcześniej, mam nadzieję, że widzieliście filmik u Martyny Zabawy, to był pierwszy odcinek, więc jeżeli go nie obejrzeliście, no to polecam wam go obejrzeć. Później kolejny odcinek, drugi był u Pawła.
Musicie zobaczyć, jak do tego doszło. Oj, oj, oj.
Koniecznie.
Wszędzie jesteśmy w trójkę i wszędzie otwieramy zupełnie inne rzeczy z najnowszej serii LOL Surprise, także musicie, musicie to wszystko zobaczyć.
LOL Surprise Live.
Tak. A jak chcecie więcej maratonów w wydaniu naszej trójki, to zostawcie.
To trzydzieści tysięcy łapek w górę i nagrywamy więcej takich maratonów.
Kolejny.
Może na przykład będą co tydzień.
O ja, ja chcę co tydzień.
Jak, jak co tydzień to musi być czterdzieści tysięcy łapek wtedy na każdym takim filmie.
A ja chcę codziennie!
I moi drodzy, możecie w komentarzach też zaproponować, z czego, dokładnie, z jakich zabawek.
Jakie kolejne serie robić, po prostu z czego?
Wbijajcie też koniecznie na nasze Instagramy, macie tutaj gdzieś je teraz na naszych głowach, bo na przykład ostatnio z Martyną robiłyśmy sobie live'y na Instagramie, Paweł też tam na chwilę był, więc polecam sobie to obejrzeć.
Ja byłem na chwilę tylko.
A dzisiaj, teraz, w tym momencie otwieramy coś bardzo dużego, o czym mówiłam już w dwóch innych odcinkach maratonu. Paweł, wjeżdżaj z tym.
Brum, brum!
Nazywa się on LOL Surprise Carpool Coupe, czyli tu będzie jeszcze basen w środku.
Ja! Na końcu odcinka będę się kąpał w tym basenie. Oglądajcie do końca.
Wydaje mi się, że tutaj nawet nie zmieścisz stopy, ale okej, chcemy to zobaczyć, chcemy to
Spróbujemy.
Piętę będę wkładał.
zobaczyć. Więc ogólnie tak, otworzymy sobie teraz razem wspólnie ten wielki samochód, a później pootwieramy jeszcze różne najnowsze kule i zobaczymy, jaka rodzinka, jaka rodzinka nam się stworzy i jaka pojedzie na wakacje.
Ja to otwieram.
Tutaj coś jest w środku, otwieraj. Uuu, tu jest jakaś ekskluzywna, moi drodzy, laleczka.
To jest piramida, Agnieszka, popatrz.
Nie, to jest ekskluzywna laleczka.
Uuu. Ile niespodzianek!
Oh my god, ten samochód to jest jak z Powrót do przyszłości.
Paszport!
Uuu.
Wow, wow.
O kurczę, chyba ja chcę taki samochód mieć.
Jak on będzie genialnie na półce wyglądał. Oh my god.
Ej, też chcę taki samochód.
Ej.
Ty, ty masz Glambusa, tak? Glambusa on się nazywał?
Glampera, glamper.
Ehm,
Glampera.
Bądź ostrożna, żebyś nie porysowała mi karoserii.
To jest mój samochód.
Oj tam, oj tam.
Musielibyście chyba zostawić z osiemdziesiąt tysięcy łapek w górę, żebym go komuś oddała.
Ej!
Pamiętajcie, żeby mieć zapięte pasy.
Ej, wow.
Właśnie, pasy zawsze muszą być zapięte.
Ale jakie ładne neonowe.
A ja trafiłem...
Tu się wysuwa.
Martyna, popatrz, co ja mam okulary!
Uuu.
Ej, uważaj z tym.
Co? Nic ci jeszcze nie zrobiłam.
Ech.
Uwaga, buteleczka będzie równie wyścigowy design miała. I ty położyłaś mi coś na głowie.
Dawaj butelkę, a masz w zamian to.
Co mi położyłaś?
Obcięłam ci Jaki kawałek włosów!
Zostaw te włosy moje! I tak mam krótkie już.
<laughs> Nawet nie zauważył!
Obcięła mi włosy.
No dwa milimetry!
Patrzcie, patrzcie, przewróciła, porysowała karoserię.
Nieprawda, jeszcze nie!
Jeszcze.
Będę bardziej o niego dbać niż o mój własny samochód.
Patrzcie, jakie kluczyki, beze mnie nigdzie nie pojedziecie.
Nawet kluczyki?
O, ja nie mogę.
No.
To jest zasłonka na tablicę rejestracyjną, żebyś mandatu nie dostała.
Nie.
No dawaj, tak.
Wie, wiecie jaką ma rejestrację?
B B.
Too fast for you! Too fast for you!
Uuu.
One muszą się świecić, bo one mają żarówki tam z środka.
Ale baterie musisz włożyć.
O, wow, wow, wow.
Nie wiem, dobra, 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 zaraz to... Czekajcie tu.
Baterie muszą być. Renegade, Renegade.
Renegade, Renegade.
Ostatnio nagrałam śmiesznego TikToka z Pawłem i z Agnieszką.
Słuchajcie, ja, ja... Zaraz Martyna dokończy, ja tylko coś powiem, tylko coś wtrącę, zaraz dokończę. Ja ogólnie nagrywamy tu już trzeci odcinek. Dzisiaj, mój jest ostatni i powiem wam tak. Ja już czuję się, jakbym była w wariatkowie. Yy, Paweł, co odwalał w poprzednich odcinkach, to powiem wam, szkoda gadać, jest prankster z Cheetosów. A Martyna cały czas nagrywa TikToki ogólnie. I teraz dokończ, co, co, no.
No, że nagraliśmy TikToka takiego wspólnie, śmiesznego i zapraszam.
Myślę, że nawet pięć <laughs> wspólnych.
Serio?
Możliwe, bardzo możliwe.
Martyna bardzo dużo dzisiaj nagrała.
Ej, a ze mną tylko jednego nagrałaś.
Z tobą?
No.
Bo z tobą nie chcę, bo ma dosyć już.
Dobra, Paweł, sprawdź sobie, ile nagrałam, wejdź na mój TikTok, Martyna Podłoga, zabawa podłoga, to się przekonasz.
Dobra, a powiedzcie mi, o co tu chodzi w tych fotelach? Czemu się je tak wysuwa?
Bo w nich możesz chować jakieś smakołyki.
Patrzcie, ale to nie wszystko.
Wow.
Da-da-da-dam! Samochód z basenem! Kto by nie chciał mieć samochodu z basenem?
Wow. Ja bym chciała mieć.
Agnieszka, zmieści się moja stopa tutaj. Zaraz będę się kąpał. Zaraz na końcu odcinka będę się kąpał, nalejemy tutaj wody i wkładam stopę.
Właśnie, słuchajcie, o, o tym właśnie próbowałam wam to właśnie przekazać, co się tutaj dzisiaj dzieje.
Jest basen, musi być kąpiel, tak?
Powiem wam, ja nie wiem, czy trzydzieści tysięcy łapek w górę to nie jest za mało, żeby nagrać z nimi kolejny filmik.
Nie mam wanny, dlatego tak szaleję. Hej.
Nie umiem tego nawet już włożyć z powrotem.
Aga, jak rozwalisz, to ja zabieram ten samochód.
Nic nie zabierasz.
Ej, ale nawet wygląda na taki szybki, opływowy kształt.
Dobra, daj. E, tak, w ogóle on jest bardzo szybki. To jest bardzo szybki samochód i naprawdę czadersko się błyszczy. Tylko trochę się widzę palcuje tutaj. O, widzicie? Widać ślady palców. Ale wygląda czadersko, bo jest taki szybki.
Ale jak ty jeździsz bez kluczyków, przepraszam bardzo?
<laughs> Bo ja nie potrzebuję.
<laughs> Bo on jest na, on jest na gaz.
Ja go ukradłam. <laughs> Tu widzę, że chyba pasy można... Uuu, można je otworzyć.
Ale zmieszczą jej się nogi?
Nice.
Właśnie, powinny się zmieścić, bo...
Musisz jej buty zdjąć, ona ma koturny.
Patrzcie, wszystko...
Zdejmuj te buty.
Nie no, nie no, powoli no.
Bo nie usiądzie.
No usiadła.
<laughs>
I teraz, moi drodzy, trzeba zapiąć pas.
Ale ona ma fajne kolczyki.
To ja w takim razie otwieram pierwsza. Tutaj, proszę bardzo, lalencję. I kto tu będzie, kto tu będzie? Mam nadzieję, że jakaś mega rzadka. Już myślałam, że mi Martyna kradniesz laleczkę, ale dobrze, że...
A ja ci tylko chcę pomóc.
<gasps> Uuu, buciki! Dobra, słuchajcie, w takiej jeszcze nie mieliśmy na dzisiejszych odcinkach. To dobrze, to dobrze.
Uuu.
O ja, ale bluzka, zobacz.
Wow!
Ej, to jest sukienka, nie bluzka.
To jest młodsza siostra Martyna! Podaj tą lalkę, tą pierwszą, co tutaj leży, od razu. Na sto procent, zobaczcie to!
Uuu, ale beka.
Bez jaj, to będzie na pewno. Jej, jej... Yy...
Ale ma piękny kubeczek.
Uwaga, uwaga! Wow!
O, Martyna, co ty tutaj robisz?
Oh my god! Ma tutaj rękawiczki, rajstopki.
I to Paweł Malinowski. <laughs>
<laughs> To ja i Martyna Zabawa skrzyżowani, ale beka.
Ej, rzeczywiście!
To nasze dziecko!
Ja! To nasza córeczka!
A ja...
Jakbyśmy mieli dziecko, to tak by wyglądało.
Ale...
Jaki ja miałam zapłon? Ja nie wiedziałam, o co wam chodzi! Jakie wy, mówię...
Już wiemy, jak nasze dziecko będzie wyglądać.
Ej, ale serio, jeszcze gdybyś włosy na czarno przyfarbował, to, to serio ona by była.
Ale beka.
A czekajcie, tu jeszcze jedna saszetka została.
Albo wystarczyłoby, żeby zrobił taką fryzurę.
Wow, jaka hipnoza, moi drodzy, okulary! A wiecie, co się dzieje, jak jest hipnoza? Musicie zostawiać subskrypcję na moim kanale, żeby... Dobra, więcej nie śpiewam, po prostu zostawiajcie subskrypcję, żeby nie pominąć...
Wtedy przestanie śpiewać.
<laughs> Żeby nie pominąć żadnych filmów.
I żeby przestała śpiewać.
<laughs> Dobra.
Dzięki, że we mnie nie wierzycie.
Ubieraj swoją lalę, ja w tym czasie zobaczę, co tu za zwierzątko jest.
<laughs> Dobra. Nazywa się moja Optical i jest y, normalnej rzadkości.
Jest optycznej wartości.
Mam cztery, mam cztery buciki, czyli to będzie jakiś czworonóg, ale zobaczcie, jakie błyszczące. No bo to w końcu seria glitter.
No właśnie, bo w zwierzakach nie wszystkie są czteronogi, ale czasami są też dwu, dwunogi. <laughs> Na przykład ptaki.
Paweł, spaduwa.
A ja zrobiłem własną kulę do surprise.
Ale to teraz nikogo nie interesuje, bo ja pokazuję szczotkę.
Szczota dla kota!
Będzie jakieś e, szlacheckie zwierzę, czyli pewnie kot.
Ej, to będzie jakiś rzadki, bo ma brokatowe rzeczy.
Nie. Szlachetne zwierzę to chomik świr, a tu ben chomika nie będzie raczej. Nie doczekać.
Wow, ma skrzydła!
To jest Pegas. To jest Pegas.
Co?
Albo chomik ze skrzydłami, nie wiem.
Zaraz zobaczymy.
O, on idzie dla mnie, prawda?
Nie, dla Martyny, ona to otworzyła.
Nie.
A ja...
Eee, <laughs> wygląda jak...
Wygląda jak Miss Aga. <laughs> Zobaczcie, czerwone to jest.
To jest ten, słuchajcie, konik, pony, on się nazywał Pony, po, po, pony, Ponytail czy coś takiego.
Tak, kucyk pony i opony.
A, ale... Um, rzadki?
I on jest Pony Dancer, moi drodzy, tak, i on jest rzadki.
O ja! To ten, którego mi brakowało w moich boysach! Ale czad. I teraz słuchajcie, ja już wiem, który to jest. To jest prawie najrzadszy.
Ma piękne, okrągłe, różowe okulary.
To jak nie jest mój odcinek, to to nie powinno iść dla mnie?
Niestety tak, tak ustaliliśmy, że każdy to, co otwiera, trafia do niego, dlatego do mnie trafia ta piękna, różowa, męska buteleczka. I uwaga, spójrzmy, kto jest...
Ijo!
Y...
Cicho, koniu! Ja muszę, ja muszę poznać...
Daj marchewkę! Daj marchewkę, Aga!
Muszę poznać swojego męża! Cicho bądź!
Jakiego męża?
Cicho bądź!
To jest mąż tej wielkiej, która prowadzi. A tak naprawdę, a tak naprawdę nie.
Nieprawda! Ona jest za duża dla niego. Dawaj, wychodź!
On lubi wyższe kobiety, to jest jego laska.
Pokaż się! Uuu, jaka grzywka!
Oj!
Ujuju!
Nieźle, zostaw, zostaw.
<laughs> Mamy, mamy bardzo podobne...
Daj marchewkę!
Nie podrywaj mnie, to jest moja córka.
Cicho, osioł! Cicho, osioł!
Córko, nie podrywaj mnie. Powiem mamie, że mnie podrywasz.
Nie jesteś córką!
Widzę obłęd w twoich oczach, córko, uspokój się.
Nie jestem twoją córką!
Co ten TikTok zrobił ci z mózgu?
Renegade, renegade, renegade!
Powiedzcie wszyscy, że ona jest moją córką, prawdziwa żona to właścicielka tego pięknego, złotego pojazdu.
Stary, weź nie podskakuj, taki mały glucie.
Mamo, co ty tutaj robisz?
Kolejna matka!
Tak naprawdę...
Glucie, weź się ubierz, a później do basenu wchodź.
Tak naprawdę...
Gdzie jest koń? Bo ja muszę konia pogłaskać.
Daj marchewkę! Ej, a ile ten samochód ma koni? Powiedz, że jednego.
Jednego!
Ijo!
Ciebie! <laughs> Patrzcie, mamy takie same włosy i ogonki i wydaje mi się, że...
Że...
Jakie ogonki niby mają te same? Od kiedy wło...
Ta lalka też jest koniem?
Od kiedy lalka O M G ma wło... ogon? Widzicie tu ogon? Chyba że to nazwała ogonem.
Chciałam powiedzieć, że ten koń zrobił sobie ogon, ogon z włosów tej lalki, ale coś mi się pomerdało dzisiaj.
Aha.
Dobra, poddaję się, <laughs> poddaję się, moi drodzy, napiszcie koniecznie.
Ej, nie poddawaj się, jeszcze lalka O M G do basenu musi wejść.
Co wy...
Może siedzieć z nimi.
Moi drodzy, dajcie znać.
<laughs> Czekajcie, czekajcie.
Dajcie znać, jak ta rodzinka się wam podoba, bo moim zdaniem oni bardzo do siebie pasują, mają y, bardzo podobne grzywki, takie, wiecie.
Ja nie jestem lalką O M G! Ja jestem koniem! Ja! Ja! Podobne? Wyglądają jak dwie krople wody.
Jak gdyby to jest rodzinka jedna, a to jest, a to jest druga, nie?
<laughs> A to są dzieci.
Typowo. Czekajcie, pokażę wam tu jeszcze szybciutko ten samochód yy, w środku, bo tego wam nie pokazywałam. To w ogóle kolczyk lalka zgubiła. Co ona tam robiła?
Co jest grane?
Mamy kierownicę, tutaj jest, widzicie, klucz taki z kotkiem, jest jakaś też nawigacja, tym tutaj gałką zgasza się i zapala się światła i nawet jest schowek. Wow, można schować tam swoje skarby.
Albo palec.
Albo palec, jak kto woli. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się y, podobał ten odcinek, że będziecie chcieli więcej maratonów. Y, Martyna, może coś powiedz?
Tak, za, e, zapraszam do siebie na kanał, żebyście zobaczyli pierwszy odcinek maratonu. Zapraszam też do Pawła na drugi odcinek maratonu, a jak chcecie więcej maratonów, to czterdzieści tysięcy łapek w górę.
Zapraszam, słuchajcie. Tysięcy łapek w górę i wtedy będziemy też robili własne customowe lalki. Zobaczcie, ogon i przerobiłem jej twarz.
Jak ona, jak ona
O!
Moja customowa lalka, ona będzie w kolejnej serii, Agnieszka.
wygląda, nie? Ej, ale ona wygląda teraz jak lis z tym ogonem.
Aga, zamawiaj ją, będzie w kolejnej serii.
To jest LOL O M G, Glitter Pets.
Malinowski Edition, Aga, dla ciebie zniżka trzydzieści procent aż.
Nie, po prostu to jest moja lalka, ja ją biorę za darmo.
To zabieram dodatki w takim razie, nie ma.
A ja mam teraz pytanie, kto to tutaj wszystko posprząta?
Ja jestem tatą Pawła, do widzenia.
Do widzenia!
To papa!